Cześć drogi słuchaczu i witamy Cię na naszym kanale. Ja nazywam się Edwin, jestem Operating Officerem w Rocksofcie i celem tej pierwszej rozmowy i potencjalnie kolejnych jest podzielenie się naszymi jakimiś przemyśleniami na tematy różne, myślę. Dzisiaj zgodnie z tytułem odcinka będziemy mówić na temat Bitcoina, ale zanim przejdziemy do tematu, chcę przedstawić mojego rozmówcę. Interesuje się N B A, piłką nożną, ekonomią, pieniądzem, a w ostatnich latach szczególnie Bitcoinem. Prywatnie mąż swojej żony i ojciec czwórki dzieci. Profesjonalnie Product Owner, a jednocześnie C F O i jeden z ojców założycieli Rocksoftu, Oskar Pilch. Witam Cię serdecznie, Oskar. Zapraszam do rozmowy.
Dzięki.
Chcesz jakoś odnieść się do tego wstępu?
Nie wiem, lepiej bym tego nie ujął. Wszystko się zgadza w każdym razie. I zobaczymy, co dzisiaj z tej rozmowy wyjdzie.
Okej, to pierwsze pytanie takie. Dokąd skierujesz takich początkujących w krypto, takich noobów Bitcoina, żeby znaleźć jakieś rzetelne informacje na ten temat? Jeśli myślę, że mnie to może interesować, to dokąd byś mnie skierował?
Okej. I <laughs> zacząłem od M, ale to nic. Ja osobiście też nie, nie aż tak strasznie długo interesuję się i inwestowaniem i tymi rzeczami, więc też jestem swego rodzaju świeżakiem w tym temacie. Więc mogę powiedzieć, jak, jak to z mojego doświadczenia wynika i co mógłbym polecić na bazie swojego doświadczenia. Na bazie swojego doświadczenia na pewno zacząłbym od bardzo takich podstaw. W sensie zależy od tego, na ile już jesteś zaznajomiony i z inwestowaniem, i z ekonomią. I na pewno trzeba zrozumieć, że krypto, świat krypto i Bitcoin to jest tylko część całego świata finansowego i jest stosunkowo nowy rynek.
Mhm.
To, od czego ja zacząłem, to właśnie zacząłem od interesowania się szerszą, szerszym spektrum tematów. Do tego, do czego doszedłem i co na pewno mogę polecić, to książka Standard Bitcoina, Saifedean Ammous.
Okej.
Jest to fajna pozycja, która tłumaczy też początki pieniądza, skąd on się wziął, jak był wcześniej wykorzystywany, czy też co było z samym pieniądzem. To też jest ciekawy temat. No i w ten sposób będziemy w stanie jakby zbudować trochę podstawy do tego, żeby, żeby zacząć interesować się głębiej tematem Bitcoina. Oprócz tego jest dużo ciekawych blogów. Można też poczytać wpisy samego założyciela Satoshi Nakamoto w internecie. Więc wydaje mi się, że po prostu po pierwsze trzeba trochę chcieć poświęcić czas i wtedy dość łatwo powinno się dać znaleźć odpowiednie materiały. A oprócz tego to, co u mnie zadziałało i co wydaje mi się jest takim dobrym punktem zapalnym, takim triggerem do tego, żeby chcieć poświęcić ten czas, to jest to, żeby mieć trochę zainwestowanych środków w, w tym instrumencie, który chcę, o którym się chcę dowiedzieć, czyli w tym przypadku o Bitcoinie, czyli nie wiem, kupić na przykład za sto złotych czy za pięćdziesiąt złotych i postanowić sobie, że przez pół roku będę kupował za te sto złotych albo za pięćdziesiąt złotych co miesiąc I jednocześnie będę trochę próbował zdobywać wiedzy, żeby dowiedzieć się coś więcej o tym temacie.
Mhm. Może tak, zanim przejdziemy do Bitcoina, ym, możesz powiedzieć, co to jest pieniądz i dlaczego to jest ważne, żeby rozumieć, co to jest, jak ludzie definiują pieniądz?
Dobra. Mhm. E, tak, no przynajmniej dla mnie było to takie trochę dziwne, a zarazem ciekawe, bo mimo to, że wszyscy korzystamy z pieniędzy na co dzień i, i wiemy, do czego służą teoretycznie, to jednak nie, nigdy nie zgłębiamy tego tematu, czy nie myślimy jakoś tak szerzej o tym, albo w perspektywie czasu, czy jak, jak to było z pieniądzem sto lat temu. Zazwyczaj żyjemy jakby tu, tu i teraz, wiemy, jakie są średnie płace, wiemy, ile my zarabiamy, <laughs> wiemy, ile co kosztuje w sklepie i wiemy, na, na co nas stać. Wiemy, że są tam jacyś milionerzy i bogaci ludzie, ale nie do końca myślimy o tym, skąd się to wzięło i jak to było kiedyś wykorzystywane, jak się pieniądz zmienia i co może być pieniądzem. No i to też jest fajnie też, to też jest fajnie poruszone w tej książce Standard Bitcoina, bo tam jest spora część właśnie, tak jak mówiłem, o, o pieniądzu samym w sobie i tam jest właśnie pokazane, że pieniądze praktycznie może być wszystko. W sensie, jeżeli jest to coś, co druga osoba, z którą ja chcę zrobić transakcję, chce, no to to jest dobry pieniądz akurat dla tej transakcji. Więc jeśli by określić dobry pieniądz ogólnie, no to jest to pieniądz, który bardzo dużo osób, z którymi ja potencjalnie chciałbym się wymienić czymś, czy wejść w transakcję, będzie chciało. No nie wiem, mogę też, nie wiem, czy chcemy mówić trochę o tym, co jest dobrym pieniądzem.
No właśnie, użyłeś tego wyrażenia dobry pieniądz. To znaczy, że pieniądz może być zły, albo jakie cechy powinien mieć dobry pieniądz?
Przede wszystkim powinien być rzadki, w takim sensie, że jego wartość powinna być do określenia, czy powinna być do przewidzenia w czasie. Zarówno wartość, ale też co się składa na wartość, no podaż, czyli tak jak tam wspominałem w tej książce, jest na przykład wymieniony przykład muszelek, które były używane jako pieniądz na jednej z wysp. No i ci, którzy mieszkali na tej wyspie, używali sobie tych muszelek, bo one były dość rzadkie, w sensie raz na jakiś czas ktoś znalazł więcej, więc jakby trochę zarobił i mógł je wydać, żeby kupić jedzenie czy coś tego typu, czy dach nad głową, czy coś tego typu. Ale działało to, dopóki nie przyjechał ktoś z zewnątrz i okazało się, że na innych wyspach jest bardzo dużo tych muszelek i w ten sposób, że, że ktoś przyjechał z zewnątrz i miał ich mnóstwo, bo miał łatwy dostęp do nich, no to te muszelki, wartość jednej muszelki bardzo zmalała, ponieważ na rynku pojawiło się ich dużo więcej. Więc to jest jakby cecha słabego pieniądza, że jest możliwość, że ktoś, na, który, na którego ty nie masz wpływu, albo jakiś czynnik, na który nie masz wpływu, sprawi, że twoja, twoja muszelka jest mniej warta, twój pieniądz jest mniej warty, no bo nagle pojawiło się dużo więcej pieniędzy w obiegu.
Mhm.
No i na tej samej zasadzie trochę to działa dzisiaj, że te wszystkie waluty, z których my korzystamy, no nie do końca jesteśmy w stanie przewidzieć, jaka będzie podaż tej waluty za pięć lat, za dziesięć lat i za dwadzieścia lat.
Mhm.
No i analogicznie Dlatego pieniądz można uznać za dobry według mnie, bo podaż tego pieniądza jest przewidywalna. Czyli nawet jeżeli jest tam inflacja, czyli z roku na rok podaż rośnie, no to jest ona przewidywalna, tak jak na przykład w Bitcoinie. No a oprócz tego, że, że podaż jest ograniczona, to dobry pieniądz powinien mieć też za cechę to, że ja mam nad nim kontrolę i ja mogę zdecydować, z kim chcę wejść w transakcję. Czyli nie będzie ktoś, kto powie mi, że możesz kupić tylko elektryczne auto, a nie takie, albo możesz kupić tylko to, a nie to, albo możesz dostać kredyt na tylko to, a nie to. Tylko jeżeli ja mam środki, to będę mógł zdecydować, że chcę kupić to, bo druga osoba chce mi to sprzedać.
Mhm.
Albo jakby jeszcze inny aspekt tej, tej dostępności to jest to, żebym ja mógł się wymienić praktycznie z jak największą grupą ludzi. Co znaczy, że bo chcę albo bo mogę, czyli na przykład jak ktoś jest na drugim miejscu na świecie, znaczy na drugim końcu świata, no to jak mam gotówkę, to teoretycznie też mogę zdecydować zawsze, z kim sobie ja wymienię, ale nie mogę z tymi, którzy są yy, daleko ode mnie, czyli jest to ograniczone do jakiejś tam grupy, z którą się widzę, a oprócz tego Bitcoin i dobry pieniądz powinien mieć to w sobie, czy taką cechę, że mogę wysłać komuś na drugim końcu świata, co zresztą dużo osób też robi, że jak na przykład część rodziny emigrowała do Ameryki, a część została w jakimś tam kraju Ameryki Południowej albo Afryki, to mogą posyłać bez tego, że, że ktoś im to jakoś skontroluje, po prostu w ten sposób to robić.
Mhm. Okej. Czyli te cechy, co wymieniłeś, to dobrego pieniądza Bitcoin spełnia, z tego co rozumiem. Ym, ale ja trochę robiłem taki research i szukałem informacji może jak, co się mówi o kryptowalutach, o Bitcoinie w różnych środowiskach. No i wydaje się, że jest dość dużo ludzi sceptycznych do Bitcoina, do kryptowalut.
Mhm.
Ludzie się cieszą, że kurs Bitcoina spada, że cieszą się, że w końcu bańka pękła.
Mhm.
Możesz powiedzieć, skąd ten sceptycyzm może wynikać?
Um, spróbuję powiedzieć. Wydaje mi się, że dużo, duża część tego sceptycyzmu nie bierze się znikąd, w sensie częściowo jest to uzasadnione, bo ale częściowo nie, no ale wiadomo, że to jest, też żyjemy w takim świecie, że łatwo jest posłać coś dalej i z, z jakiś tam hejt nakręcić, ale myślę, że też ja jestem raczej otwarty na, na konstruktywną krytykę i nie uważam, że Bitcoin jest jakimś, nie wiem, czymś świętym, co, co nie można, o czym nie można powiedzieć swojej rzeczy, bo jest to instrument finansowy jak na tej samej zasadzie działający jak inny, czyli on wygra, jeżeli, znaczy wygra w cudzysłowie, jeżeli dużo osób uzna, że on jest najlepszy.
Mhm.
Tak jak na przykład ja uważam, że na ten moment to jest najlepszy dostępny pieniądz, To tak musi uznać też wiele osób, czyli po prostu musi naturalnie nastąpić to, że coraz to więcej osób się do tego przekona.
Mhm.
No ale sceptycyzm i też jakby argumenty używane przez sceptyków są różne i też to wynika z tego, że bardzo dużo osób, które mają mm, doświadczenie i przeszłość na innych, innego typu rynkach, rynkach finansowych, czy, czy mają wykształcenie ekonomiczne z danej szkoły, całkiem inaczej postrzegają, postrzegają instrument finansowy i sam pieniądz w sobie. No i zresztą mi się wydaje, że to jest dość pożyteczne, żeby mieć takie podejście, zwłaszcza jak coś jest nowego i dla niektórych na przykład instrument, który jest na rynku, tak jak Bitcoin dwanaście trzynaście lat, no to jest bardzo młody i niesprawdzony, więc nie ma nic przeciwko temu, że ktoś jest sceptycznie nastawiony do tego, natomiast z drugiej strony też nie, wydaje mi się, że nie warto przesadzać w drugą stronę i negować faktu, że przez te dziesięć lat ten instrument jest zdecydowanie najlepszy i też pokazuje cały czas, że, że technologia nie jest, w sensie to już jest taki mem, że, że Bitcoin is dead i to, to co jakiś czas się przewija, bo to jest temat, który się klika i tak dalej. No ale sama w sobie technologia od wielu lat cały czas wytrzymuje i jakby udowadnia swoją wartość. No i wydaje mi się, że najlepiej jak każdy sobie wyrobi opinię, tak jak też mówiłem na początku, żeby poświęcić trochę czasu i sprawdzić, czy to jest dla mnie coś, co, co chciałbym spróbować, bo też koszt jest niski, nie trzeba, nie trzeba mieć, tak jak z niektórymi akcjami, nie trzeba mieć dwóch tysięcy złotych, żeby kupić w ogóle jedną cząstkę tego.
Mhm.
Można kupić za praktycznie jakąkolwiek frakcję. No i można tak zacząć i samemu się przekonać, jak ja, jaką ja mam opinię, bo za, zawsze będą sceptycy i zawsze będą fani ślepo zapatrzeni, którzy też w ogóle nie, nie chcą brać do siebie krytyki czy czegoś typu.
Mhm.
Raczej jestem za tym, żeby nie być w ani jednym z tych obozów, ale żeby samemu wyrobić sobie opinię na bazie może opinii i z tego, i z tego obozu.
Mhm.
Coś tego typu.
No właśnie, bo są dwa aspekty, nie, które można krytykować. Jedno to jest technologia, która działa i to widać.
Mhm.
Drugie to jest wartość na giełdzie. No i przez ostatni rok, jak spojrzymy na wykresy, no to Bitcoin dość dużo spadał, to <laughs> nie można ukryć, szczególnie od listopada z zeszłego roku.
Mhm.
Myślisz, że będzie dalej spadał, czy się ustatkował? Jak, masz jakieś zdanie na ten temat?
Ym, oprócz tego, że oprócz tych dwóch aspektów można jeszcze dodać trzeci, który w sumie mogłem wspomnieć w poprzednim pytaniu. Chodzi też o to, że punkt wejścia dla wielu osób, zwłaszcza starszych, myślę, że jest trudny, bo, bo tam, żeby to odpowiednio zrobić, to trzeba jednak być trochę techniczny, zrobić sobie portfel i żeby to było bezpieczne, żeby nie trzymać też środków na giełdzie, bo jak trzyma się też bitcoina na giełdzie, to to nie różni się za bardzo od po prostu ekspozycji na bitcoina, a nie samego bitcoina.
Mhm.
Ale to jest inny temat. Mówisz teraz o spadkach. No, ym, Raczej jestem otwarty, otwarcie na, y, mówię o tym, że nie jestem y, traderem czy kimś, kto jest w stanie przewidzieć, jak będą zachowywać się rynki. Y, I też nie próbuję tego robić. Próbuję inwestować w jakąś tam określoną kwotę regularnie. Więc dla mnie w sumie trochę jak ze, ze sceptykami, dla mnie jest okej, jeżeli cena bitcoina spada, bo uważam, że długoterminowo ten, ten instrument będzie działał i też historycznie patrząc, no on działa długoterminowo. Spadł pewnie też dlatego, że w ostatnim czasie, w ostatnich dwóch latach od, od pandemii i później jednak mocno, mocno zostało napompowany zarówno rynek bitcoina, jak i innych kryptowalut, jak i innych rynków finansowych. I to też sprawia, że jak wchodzą na rynek większe, więksi gracze czy fundusze inwestycyjne, które mają wiele większe środki do dyspozycji, no to po pierwsze łatwiej im napompować, żeby cena wzrosła, no ale oczywiście analogicznie łatwiej im też sprzedać i sprawić, że cena spadnie, bo mają, mają jednak większą siłę czy większy wpływ na tę cenę.
Mhm.
No, sytuacja ekonomiczna na świecie dzisiaj jest, wiadomo, dość niepewna w związku i z wojną i, i myślę, że też trochę z efektem działań na świecie związanych z kowidem i z tymi problemami tam i tego, jak, jaka była odpowiedź, żeby pomagać ludziom finansowo w tamtych czasach, więc jest to trudne do, do wyczucia. Raczej nie przewidywałbym, że nagle pójdzie Bitcoin bardzo do góry, kiedy sytuacja na świecie będzie się pogarszać, czy nadal będzie dość niepewna, bo wiadomo, że niepewność.
Mhm.
Bitcoin sam w sobie to właściwie jest tak coś tego typu, że, że możesz tam w nim oszczędzić środki. No więc też jak, jak ludzie nie wiedzą, czy będą mieć na ogrzewanie i na jedzenie i na y, mieszkanie, samochód i tak dalej, no to nie będą aż tak dużo oszczędzać.
Mhm.
I myślę, że tak samo z inwestowaniem, więc, y, więc bardzo możliwe, że tak samo jak inne instrumenty Bitcoin nadal będzie albo na podobnym poziomie, albo trochę jeszcze spadnie, co, co wydaje mi się nie jest jakoś groźne, czy nie jest jakimś zagrożeniem dla instrumentu samego w sobie.
Mhm. Mówiłeś o tym, że nie jesteś traderem czy spekulantem, tylko podchodzisz do tego bardziej długoterminowo, yy, czyli kupujesz bitcoina, żeby nigdy go nie wydawać?
Mhm. E, aż tak, aż tak nie, chociaż w sumie nie myślę o tym aż tak mocno, w sensie nie wiem, czy go będę potrzebował wydać, czy nie. I to jest to trochę tak samo jak, jak z normalnym oszczędzaniem. Gdyby, gdyby polski złoty miał określoną podaż na następne sto lat, no to równie dobrze można by w nim oszczędzać i, i nie wiem, nie wiesz, czy byś to wydał na jakieś auto, czy na, na to, żeby przekazać dzieciom, czy kupić coś, czy zainwestować w coś, czy dać na jakąś akcję charytatywną, czy coś.
Mhm.
Po prostu chcesz mieć trochę tak jakby spokój ducha, że masz te środki, które, które pozwalają ci wydawać, znaczy żyć tutaj, a tu mieć coś, co chcesz zrobić z nimi. No i, i tak samo podchodzę do Bitcoina, w sensie uważam, że w długim terminie lepszy pieniądz będzie rósł na wartości, a gorszy tracił. No i to też historycznie, no nawet jeden procent inflacji to jednak jest strata wartości pieniądza w czasie. Więc jak rozłożymy to na pięćdziesiąt lat, więc jak ktoś ma horyzont dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, bo chce, chcesz dać trochę, zostawić coś swoim dzieciom, czy wnukom, czy komukolwiek, no to, to raczej pod tym aspektem łatwiej wybrać Bitcoina, no bo on ma określoną inflację i wiemy dokładnie, jaka będzie ta inflacja za pięćdziesiąt lat, więc zagrożeniem dla Bitcoina jest to, że pojawi się lepszy instrument, no i wtedy będę mógł zdecydować, że biorę swoje środki z Bitcoina i jednak wolę je mieć w innym instrumencie, bo, bo uważam, że w tym.
Mhm.
Ale samo w sobie wydawanie i pieniądz, w sumie nie mówiliśmy o tym wcześniej, ale sam w sobie pieniądz jest tylko po to, żeby wydać, w sensie nie, po to, nie, nie jest mi potrzebny pieniądz do niczego innego, jak po to, żeby go wydać. Oprócz psychologicznego aspektu, że tak jak mówiłem, jakiś tam spokój, czy zabezpieczenie, czy takie też podstawowe potrzeby człowieka, no to jednak chcę coś z tym zrobić, albo właśnie dać komuś, kto bardziej potrzebuje, albo, albo zainwestować w coś, co uważam, że się rozwinie i przyniesie albo mi, albo też innym osobom zyski.
Mhm. Mhm.
Więc sam w sobie pieniądz jest po to według mnie, żeby go wydać.
Mhm. Powiedziałeś, że Bitcoin ma inflację. To ciekawe, bo żaden rząd tym nie steruje i nie dodrukowuje Bitcoina, tak jak w złotówkach, gdzie mamy teraz kilkanaście procent oficjalnej inflacji przynajmniej. Bitcoin ma inflację? Naprawdę?
Um, tak, Bitcoin, Bitcoina podaż jest regularnie zwiększana. Wraz z tym, jak, jak wykopywana jest więcej Bitcoina, to po prostu podaż rośnie. Na obecną chwilę wynosi ta inflacja jeden przecinek osiem procent, zdaje się, więc w sumie nie jest taka mała. To też znaczy, że, że o jeden przecinek osiem procent kapitału musi wejść więcej co roku do Bitcoina, żeby cena się utrzymała, więc to też jest dość dużo. Patrząc tam, nie wiem dokładnie jakie są liczby, no ale już jest dość dużo dolarów w Bitcoinie, więc sam fakt, że cena się utrzymuje, świadczy, że coraz więcej jest tego kapitału. Ale tak, to co jest jakby główną zaletą, to jest to, że, że ta inflacja jest przewidywalna i zaplanowana i, i z nią jest też związany ten tak zwany halving, czyli co jakiś tam okres czasu <clears throat> coraz mniej jest tych bitcoinów, które są wykopywane, więc też podaż maleje w stosunku do całego rynku. No i końcowo jest ta znana liczba dwadzieścia jeden milionów, bo tyle będzie bitcoinów ostatecznie, jak już wszystkie zostaną wykopane.
To też jest, może tylko krótko wspomnę, bo wiele się osób zastanawia, co się stanie, w sensie, bo to, co wykopuje się z Bitcoina, to jest jakby nagroda dla tych, którzy wykonują tę pracę i kopią. No i jak, jak się w cały Bitcoin wykopie, no to też coś będzie musiało być nagrodą, to musi być jakaś rzecz, która sprawi, że ja będę chętny, by dalej kopać. No i wtedy będzie tak, że nagroda z, z transakcji, czyli z, z każdej transakcji, która będzie w sieci Bitcoin czy w blockchainie wykonywana, część z tej transakcji pójdzie dla tych, którzy wykonują pracę, żeby to prze, prze, przerobić, czy zapisać na, w rejestrze.
Mhm. Okej. Okay. Dużo powiedziałeś ciekawego o Bitcoinie. Na pewno nie wszystko, bo to jest obszerny temat.
Troszkę chaotycznie też pewnie.
Ale mam takie ostatnie pytanie, przyszłościowe powiedzmy trochę. Jak wyobrażasz sobie stan Bitcoina w dwa tysiące pięćdziesiątym roku?
Okej. No to jest na pewno trudne pytanie i ciekawe i trochę chyba zahaczyłem o takie aspekty, co będzie w przyszłości z Bitcoinem.
Mm.
Z dwa tysiące pięćdziesiątym, czyli za trzydzieści lat, to ja będę miał niecałe sześćdziesiąt lat. Więc jak ogólnie myślę o tym roku, nie tylko w kwestii Bitcoina, ale spróbuję też i w kwestii Bitcoina i nie, no to na pewno jak człowiek myśli o, o, o tak odległym czasie, no to myśli, co będzie dla niego ważne. I ja też tak do tego podchodzę, że um, zastanawiam się, co będzie dla mnie w dwa tysiące pięćdziesiątym roku ważne i na pewno wtedy będzie ważne dla mnie to, żeby mieć dobrych przyjaciół i rodzinę i osoby, które kocham i mam blisko siebie. I w, w, myśląc w ten sposób na pewno zauważam, że nie będzie dla mnie aż tak ważne to, co materialne, czyli nie będę aż tak zainteresowany tym, żeby mieć dziesięć razy więcej funduszy czy środków niż teraz, czy dziesięć razy mniej. Raczej to nie będzie miało takie znaczenie, tylko żeby być zdrowy i mieć te osoby wokół mnie i móc robić może to, co mnie najbardziej cieszy i co uważam, że jest pożyteczne. No i też uważam, że Bitcoin jest w stanie jakby trochę mnie zbliżyć do tego, żeby na przykład robić te rzeczy, które uważam za ważne i żeby mieć czas na, i na, i na właśnie rodzinę, i na zdrowie, i na y, robienie tych rzeczy, które są według mnie pożyteczne ogól, w ogólnym tam jakimś moim światopoglądzie. Ym, no a wracając do tego Bitcoina, no to ja nie jestem aż tak mocno przywiązany do Bitcoina, żeby nie być w stanie w pewnym momencie od niego odejść i uznać, że jednak z jakiegoś powodu to według mnie nie będzie działać. No to i wtedy przeniosę swoje środki na coś, co pozwoli mi zachować tę wartość w czasie.
Mhm.
Bo to jest jakby wyzwanie dzisiejszych czasów, że tak jak teraz wyszedł nowy iPhone, to już tam się przewijają na Twitterze jakieś, jakieś zdjęcia, że koszt iPhone'a teraz w lirze tureckiej jest analogiczny do kosztu samochodu siedem lat temu w lirze w tureckiej lirze, więc jakby Turcja jest fajnym przykładem takim namacalnym, czy, czy gołym okiem widać, że, że jak jest inflacja, no to, to twoja, twoje pieniądze bardzo topnieją, bo masz auto, a tu masz telefon. No więc z tego powodu uważam, że jeżeli nie pojawi się, bo przez te dwanaście lat od początku istnienia Bitcoina ani żadna inna kryptowaluta, ani raczej według mnie ani żaden inny instrument finansowy nie okazał się być trwalszy, lepszy, pewniejszy niż Bitcoin. Więc jeżeli miałby się tak utrzymać, no to uważam, że wtedy w dwa tysiące pięćdziesiątym roku Bitcoin będzie miał bardzo dużą wartość i wtedy prawdopodobnie, a już wcześniej raczej, yy, będziemy nie mówić o Bitcoinie, tylko o Satoshi, czyli o te jedna stumilionowa część Bitcoina. No i wtedy będzie warto mieć Bitcoina, więc też raczej każdemu, kogo tam znam i, i, i zależy mi na dobrze tej osoby, to polecam, żeby trochę tego Bitcoina kupić, bo, bo to jest też taki trochę instrument, że a nuż się uda, w sensie jak się uda i nie stracisz dostępu i będziesz miał ten portfel, no to w sumie może się okazać, że nic nie robiąc za dwadzieścia czy trzydzieści lat będziesz miał dość dużo środków do dyspozycji, no bo, no bo jak taki scenariusz się sprawdzi, że tu po jednej stronie wszystkie waluty świata będą mieć inflację przynajmniej jeden, dwa, trzy procent w najlepszym, w najlepszym scenariuszu, a w gorszym tutaj jak właśnie Turcja, no to ten Bitcoin jest bardzo wartościowy, bo tam nikt nie jest w stanie wpłynąć na jego inflację.
Mhm. Okej. Oskar, serdeczne dzięki za odpowiedzi na pytania, za podzielenie się Twoimi przemyśleniami. Mam wrażenie, że masz jeszcze dużo więcej <laughs> rzeczy, o których mógłbyś opowiedzieć nam.
Zobaczymy, jaki będzie odzew, więc jeśli będzie chęć, to na pewno chętnie porozmawiam o większej, większym spektrum tematów.
Ale... Mhm. No, zobaczymy, jaki będzie odzew, co powiedzą nasi oglądający. Więc jeśli masz jakieś pytania teraz, no to śmiało pisz w komentarzu albo skontaktuj się z nami bezpośrednio, o czym moglibyśmy powiedzieć. I na tym zakończymy chyba nasz odcinek. Serdeczne dzięki za oglądanie.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.